Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was w Guild Wars 2. Dziś zaprezentuję wam train, czyli pociąg w krainie Queensdale i zobaczycie, na czym to polega i czy opłaca się to robić. Jak sami widzicie, zupełnie normalny dzień w tej grze. Nic specjalnego się nie dzieje. Wszyscy wyglądają tak samo. Ja teraz gram Nornem, Guardianem, jedną z klas, która potrafi nosić ciężkie pancerze. A tam w tle widzicie właśnie czarów. Moja postać akurat tańczy. To nie jest nic specjalnego.
Might makes me right.
Teraz czekam właśnie na bossa. Zobaczycie chociaż jednego z nich, albo chociaż dwóch. Ponieważ trzeba chwilę poczekać na każdego z bossów. A w sumie, skoro jesteśmy tutaj, to przy okazji wam pokażę, gdzie znajdują się poszczególni bossowie. Tutaj znajduje się dzik. Tutaj pająk, czyli dwóch. Tutaj drzewiec, to jest trzech. Czwarty to jest troll w tej okolicy. A piąty jest to dokładnie bandyta, który jest piąty. I znajduje się tutaj. Oczywiście też pojawia się raz na jakiś czas Shadow Behemoth, czyli World Boss, który jest na tym jeziorze, ale o tym w następnym odcinku w zupełnie normalnej wersji Guild Wars, taka jak właśnie jest teraz. Chyba nowe jaszczurki dodali. O właśnie, czas na dzika. To jest pan dzik. Mam nadzieję, że go będzie widać, ponieważ jest dość dużo, dużo osób. O, widać go. Trochę gra będzie hałasować, ale myślę, że to widzicie jeszcze spokojnie.
Fearsome death howl from a fearsome foe. The likes of such has never been seen.
Whatever.
No i to jak zwykle bywa w tej grze, po zabiciu jednego z bossów dostaje się nagrody.
Show some respect. Collect the head.
Później zbieramy i lecimy właśnie w tej kolejności do trolla. Oczywiście używa waypointu. Warto wtedy właśnie zwiedzić okolice tą i wtedy możemy szybciej podróżować.
No, miała być szybka podróż, ale chyba jest, dobra. Zupełnie normalnie biegnę. To nie ma nic specjalnego w tym. Jak mówię, typowy dzień Guild Wars 2. Nic specjalnego się nie dzieje. No, widzę, że bossa bije do połowy. Ale żeby uda mi się go chociaż tylko zaliczyć. A, fajnie, że się tekstura wbiła. Ale tak to jest, jak jest dużo osób na ekranie. Czego w ogóle bije? Dobra, tak jak mówiłem, teraz powinien być bandyta. Odpukujemy nasze skrzynki. No, bo zrobimy jeszcze drzewca. To zależy się od serweru, na jakim będziecie grać. Każdy inny serwer inaczej robi. Niektórzy zostawiają bandytę, niektórzy idą po niego. A czasami jest tak, że po prostu są dwa pociągi w danym czasie i wtedy jest bardzo niewesoło. No właśnie mówiłem. Post drzewiec zupełnie normalnie wygląda. Tak zazwyczaj wygląda. Myślałem, że zawsze jest większy, raczej mniejszy, a teraz jest trochę mniejszy.
A sad task, to be sure, but a vital one. Had we failed to cut her down, the corruption would have spread to the entire forest.
Dobrze, i tyle z nagrody zebrane. I tak właściwie można w kółko i tutaj akurat nie ma żadnej kary za robienie tego samego bossa za chwilę. I zrobienie tego traina. Tak jak mówiłem, zupełnie normalny dzień, 1 kwietnia. Niczego dziwnego się nie dzieje w tej grze. W sumie trochę szkoda, że twórcy nic nie dodali.
On myśli chyba inaczej niż ja. Nie? To nie. Dobrze, to ja żegnam się z wami serdecznie w zupełnie normalnej grze, która nazywa się Guild Wars. Pożegnam was tańcem. I jeśli wam się podobało, to dajcie znać w łapkę w górę. I mam nadzieję, że będziecie śledzić dalej tą serię. A ja was zapraszam serdecznie na kolejne odcinki z Guild Wars i innych gier. A ja żegnam się z wami serdecznie. Cześć i na razie.